Audycja Komitetu Wyborczego Nowa Prawica Janusza Korwin-Mikke. Lista numer 7. Zastanawiasz się, czy i na kogo zagłosować w eurowyborach? Kogo wyślesz na pięcioletnie wakacje do Brukseli za 8000 euro miesięcznie? A może zagłosuj na tych, którzy całe to marnotrawstwo chcą zlikwidować i powrócić do Europy wolnych, współpracujących ze sobą państw? To czas. Czas, by zagłosować na nową prawicę Janusza Korwin-Mikke. Dlaczego? Ponieważ dla nas bogata Polska to bogaci Polacy, to bogata klasa średnia, wolna od podatkowego ucisku. Wolna Polska to Polska wolna od narzuconego nam brukselskiego prawa. Silna Polska to kraj dumnych Polaków, a nie żebrzących o dotacje polityków. To Polska suwerenna z profesjonalną armią zdolną do obrony naszych granic. Nasza Polska to Polska z prężną gospodarką i niezależną walutą. Spoczywa na tobie odpowiedzialność za nasz los. Wykorzystaj szansę, wybierz mądrze, wybierz nową prawicę Janusza Korwin-Mikke. Audycja Komitetu Wyborczego Nowa Prawica Janusza Korwin-Mikke. Lista numer 7.